Cześć, z tej strony Filip, dla niektórych adwokat Filip Toll. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o realizowaniu w trakcie kwarantanny najpopularniejszego w Polsce środka zapobiegawczego. Tytułem wstępu, co to w ogóle jest środek zapobiegawczy i czemu on służy? Środek zapobiegawczy to jest taka instytucja, która ma na celu uniemożliwienie podejrzanemu ucieczki lub utrudnienia postępowania, przykładowo yy, namawiania świadków do zmiany zeznań, czy też ukrycia dowodów. Prokurator, a niekiedy sąd może zastosować właśnie taki środek, jeżeli jest prawdopodobne, że dana osoba popełniła przestępstwo. Najpopularniejszym w Polsce środkiem zapobiegawczym jest z pewnością dozór policyjny. Polega to mniej więcej na tym, że podejrzany raz, dwa razy stawia się w ciągu tygodnia w najbliższym komisariacie. Więc weźmy tutaj przykład. Mamy Jana Kowalskiego. Jan Kowalski ma lat pięćdziesiąt osiem, jest schorowany, nie posiada prawa jazdy, bo zostało mu zatrzymane w związku z prowadzeniem samochodu pod wpływem alkoholu. Jan Kowalski mieszka w Pcimiu. W toku postępowania przygotowawczego zastosowano wobec niego właśnie dozór. No i ma pojawiać się na komendzie powiatowej policji w Myślenicach dwa razy w tygodniu, przy czym Pcim oddalony jest od Myślenic o około dwanaście kilometrów. Jan Kowalski ogląda telewizję, słucha radia, znane są mu wprowadzone obostrzenia i restrykcje, znana jest mu akcja Zostań w domu. Jest świadomy tego, że z uwagi na swój wiek i schorzenia kardiologiczne jest w podwyższonej grupie ryzyka zarażenia. Jednakże zbliża się termin stawiennictwa na komendzie. Trzeba podjąć decyzję, czy udać się na policję, czy zostać w domu. Udanie się na policję w przypadku podejrzanego zwiąże się z koniecznością podróży busem lub autobusem. Istnieje ryzyko zatem, że zarazi się ten nasz podejrzany. Co więcej, nie tylko może się zarazić w busie, może się narazić, zarazić także na policji. Spotyka tam na pewno kilka osób, będzie przebywał kilka do kilkunastu minut, będzie musiał podpisać papierek. Co grozi mu jednak za niestawiennictwo. Niestety, niestawiennictwo może wiązać się od wtorku, trzydziestego pierwszego marca, zgodnie z treścią artykułu dwieście pięćdziesiąt osiem a Kodeksu Postępowania Karnego, wystąpieniem przez prokuratora do sądu z wnioskiem o to, żeby zastosował właśnie inny środek zapobiegawczy, który zagwarantuje skuteczne wykonanie tego dozoru. W tym przypadku prokurator się nie musi ograniczać, może wybrać sobie tu tymczasowe aresztowanie, a co więcej sąd będzie zobligowany właśnie to tymczasowe aresztowanie zastosować.
Co mówi na ten temat ustawa o koronawirusie? Co mówi na ten temat ustawodawca? Nic nie mówi, nie dostrzega problemu, nie proponuje żadnych rozwiązań. Mamy takich przypadków kilkadziesiąt tysięcy. Oczywiście według prokuratury Jan Kowalski może zwrócić się z wnioskiem o uchylenie lub zmianę dozoru, tylko sam wniosek będzie rozpoznawany prawdopodobnie od kilku do kilkunastu dni. Przepis co prawda mówi tutaj o trzech dniach, ale nie zdarzyło się jeszcze, żeby obrót korespondencji, wydanie decyzji, czy też yy, zwrot korespondencji do policji został wykonany właśnie w te trzy dni. A jak ma zachować się Jan Kowalski do czasu podjęcia decyzji? Nie zostało uregulowane. A jak wynika z doniesień medialnych, Jan Kowalski może sobie zrobić spacer. Pogratulować konsekwencji ustawodawcy i tym pozytywnym akcentem kończę dzisiejsze nagranie. Zapraszam do kolejnych.